Witam serdecznie w 18 dniu postu. Chciałabym zacząć od uwielbienia naszego Boga Ojca i Pana Jezusa i Ducha Świętego. Duchu Święty, uwielbiamy Cię, dziękujemy za Twoją obecność, za to, że Ty przychodzisz do ludu swego, do dzieci Izraela, które po prostu są zwodzone i Ty chcesz je uwolnić, Duchu Święty. Słowo na dzisiaj, kilka fragmentów i powiem Wam tak, Duch Święty wskazał Psalm 40, werset 5. Błogosławiony człowiek, który nadzieję złożył w Jahwe, a nie przyłącza się do ludzi zuchwałych, ani do tych, którzy drogą kłamstwa podążają. Nieprzeliczone są Twoje cuda, któreś uczynił Jahwe, Boże mój. Słuchajcie, 10 lat, 10 lat w Sokółce trwa. W miejscu ukrycie pewnych faktów. Duch Święty 10 lat temu zaczął mi ujawniać rzeczy, które się dzieją w Sokółce. Dostałam dar proroctwa. Byłam zmuszona do milczenia. Przez 10 lat się nic nie zmieniło. Zobaczcie, Pan Jezus w agonii, stan agonalny serca Jezusa. Zamknięto go w klatce. 10 lat? To jest taka adoracja, taka. Dzisiaj Jezus mi nakazał ujawnić to. Pan Jezus, ukochany. Wobec mnie dwóch kapłanów, w tym ksiądz Jacek, któremu spadła z hostia. Od razu wiedziałam, że to dla niego. Nie dość, że mnie uderzył, nie tylko mnie hostią w twarz, ale zachował się niestosownie wobec mnie, o czym poinformowałam pewne osoby. I jest to kapłan, który nie powinien być kapłanem, chyba że przeprosi publicznie wszystkie te osoby. Był oskarżony o molestowanie też w liceum. Zachował się niestosownie wobec mnie na spotkaniu opłotkowym. I prawdę trzeba powiedzieć, do tej pory jest kapłanem, ugania się za dziewczynami. Bóg przyprowadzał do mnie wiele kobiet. Drugim kapłanem jest inny kapłan, którego imienia niestety nie ujawnię. Ale to jest tylko dwóch, a ich jest więcej niż 10. Bóg powiedział, że większość chorób w Sokółce ludzie otrzymują dlatego, że kapłani żyją, celebrują niegodziwie mszę świętą, żyją w nieczystości niemoralnie, nakładają ręce na inne dusze, niegodziwie celebrują mszę świętą. Nasi arcybiskupi i biskupi, których bardzo uważam i bardzo cenię i kocham, nie zrobili nic, nie wyrzucili ich. Co tu pisze w Psalmie 40? Błogosławiony człowiek, który nadzieję swoją złożył w Jahwe, a nie przyłącza się do ludzi zuchwałych, ani do tych, którzy drogą kłamstwa podążają.
Powiem tak, gdyby oni kochali Jezusa, Jezus by był w centrum. Wszystkie cuda Jezus robi na prośbę. Słuchajcie, cały sekret jest w tym, że trzeba zejść na bok i dać miejsce dla Jezusa w centrum. To prosi Pan Jezus powiedzieć na dzisiaj. To jest tak mocne słowo. Oczywiście, że im wybaczam. Wybaczam, bo są do uwolnienia. To jest prawdziwe Słowo Boże. Innym fragmentem jest fragment Księgi Przysłów, rozdział 18, werset 10. Twierdzą niezdobytą jest imię Jahwe. Do niej chroni się sprawiedliwy i jest bezpieczny. Oraz fragment Psalmu 108. Aby wyzwoleni byli Twoi wybrani. Otóż wybranym Pana Jezusa nie jest ten, kto nosi 5 ornatów, czy jeden, czy habit, cokolwiek. Jest ten, kto pełni Jego wolę, kto zachowuje Jego przykazania. I Pan Jezus przychodzi. Mamy Ducha Świętego. Duch Święty przychodzi, tak jak w pierwszym kościele. Tu pisze w Biblii, że to jest Bóg cudów niezliczonych. Gdzie są te cuda? Ja widziałam, wiele osób zostało pochowanych młodych. Mi zabraniano. Nawet poszłam do księdza biskupa, żeby przyszedł. Pan Jezus chciał wskrzesić, ale ksiądz biskup powiedział, nie ma takiej potrzeby. A Pan Jezus mówi, wskrzeszajcie umarłych. Dlatego ja myślę, że powinniśmy się modlić, aby Duch Święty zstąpił. On jest. Ale On jakby na siłę nic nie będzie robić. Ja bym chciała właśnie, żeby Pan Jezus w Sokółce, to się modlę i poszczę, żeby był uwielbiony, żeby był w centrum, aby był adorowany. A ludzie, którzy nie wiedzą, o czym mówię, no po prostu dla mnie było wielkim cierpieniem. Ja przez wiele lat chodziłam właśnie wtedy, kiedy ten cud się wydarzył codziennie, po 3 razy dziennie, na 2 mszach, na adoracji byłam. Dla mnie było takim cierpieniem uczestniczenie we mszy tego księdza, księdza Jacka, dla którego spadła hostia. W takiej strasznej agonii był Pan Jezus. W ogóle nie był przygotowany. Słuchajcie, można czytać Słowo Boże bez Ducha Świętego. Każdy może. No to wezmę, tak? On nie żyje, on sobie nawet nie wie, co czyta, był nieprzygotowany. A można czytać z Duchem Świętym. Chodzi o to, żeby mieć Ducha Świętego. I powiem wam, że Bóg wyprowadza swój naród i wyprowadzi po raz kolejny, bo my, którzy kochamy Boga Ojca Jahwe, Pana Jezusa Jeszua i Ducha Świętego, my jesteśmy Jego ludem i On chce nas uwolnić od wszelkiego kłamstwa. Od wszelkiego kłamstwa. Absolutnie nie może być tak, co się dzieje. I On daje Ducha Świętego. Ktoś narodzi z Boga, z Ducha, ten nie grzeszy.
Albo dostaje się namaszczenie i się trwa w łasce, albo jest się poza Kościołem, chociaż ktoś chodzi, jego osoba stoi w Kościele. Dzisiaj Pan Jezus u mnie przyszedł i dał mi hostię rano. Zjawił się. Cóż mogę powiedzieć? Mam odwagę, żeby powiedzieć prawdę, bo 10 lat to już jest dosyć tego kłamstwa. Widzę, że Bóg Ojciec płacze, Pan Jezus płacze. Nasi biskupi mówią, nie jest źle. Wszyscy udają świetnie. Ja powiem wam, że można głosić Słowo Boże bez Ducha Świętego. Można. Ale duża jest różnica, jeśli Duch Święty ożywia twoje słowo, które ktoś głosi i czyni cuda, bo wie, że ty należysz do Niego, że żyjesz w czystości i kochasz Go z całego serca. I różnica jest ogromna. Dlatego, no, cóż mogę powiedzieć, przyjeżdża telewizja Trwam, tak, trzeba przyznać, że ksiądz ojciec Rydzyk jest świetnym biznesmenem, jest bardzo dobrym, chwała mu za to, panu, ale gdzie jest Duch Święty? Przyjadą, zrobią, skamerują, wszystko jest ładnie. A to jest kłamstwo, czy wy wiecie? A ile ludzi to ogląda? Prawda jest taka, że jest agonia serca Pana Jezusa. Bóg Ojciec mówi, że nie przyjmuje tych modlitw. Powtarzają drogę, chodzą, całują krzyżyki, to, ale to. A duch kłamstwa jest nad całym Kościołem. I non stop z tego samego się spowiadają ludzie. To Bóg Ojciec mówi. Ja nie mówię tego, ja wybaczam na tego kapłana. Przyszła do mnie mama dziewczynki. To już jest trzeci raz. Ten kapłan wobec mnie się zachował niestosownie. Nigdy mnie nie przeprosił. Śmiał się w twarz, jak mnie zobaczył. Było mi bardzo przykro. I milczenie o tym, że w Sokółce jest dobrze udawanie, to jest szydzenie z Boga, plucie mu w twarz. I tylko przyjedzie telewizja Trwam, wszyscy pięknie, ładnie pojadą. To jest telewizja Trwam. A ja wam powiem, że Bóg ma swoją telewizję. I Bóg pisze list do Polski, dał zapalenie kościoła. Zapowiedział przeze mnie 3 lata wcześniej zapalenie kościoła przy seminarium świętego Wojciecha. I teraz zapowiada, inne będą się palić. I mówił też, że jeżeli się nie nawrócą kapłani, ponownie się zapali kościół świętego Wojciecha, kuria w Białymstoku i wiele innych. I pokazał mi, nie to tylko, że mi powiedział. Byłam w tym kościele świętego Wojciecha, modliłam się, kiedy Bóg mi to pokazał. A Bóg jest Bogiem prawdy, Jego słowo trwa. Jeżeli ja to powiem, nie ma znaczenia, ale jeżeli Bóg Jahwe, Pan Jezus to mówi, to ma. Módlmy się wszyscy za Sokółkę, za dusze wybrane, aby dostały to namaszczenie od Boga, abyś nie były z mocą Ducha Świętego głosić Słowa Bożego. Pójść do kapłana, wiecie co oni mówią? Pójdziesz pokazać? Nie, no tak tu pisze, no ale to nie. Tak, tak tu pisze i to jest prawda święta.
Módlmy się o to, aby nasz Bóg, bo On jest Bogiem cudów, Bogiem Ojcem, Królem, kochanym, aby On zechciał z nami być, aby był w centrum, nie kapłani na krześle, nie tabernakula wyrzucane z centrum, ale Bóg Ojciec, żeby był w centrum, bo Jemu należy się cześć i chwała, a wtedy będziemy mieli wszystko. Nasz ołtarz jest profanowany. Salę koncertową, Pan Jezus mówił, urządzili z mego ołtarza. Dlaczego tak jest? Bóg Ojciec, On kocha, On kocha, On chce uwolnić swój lud. Dlatego ja mówię do tych dusz i modlę się o to też, aby te dusze zostały uwolnione i aby oddawały należną cześć Panu Bogu. Też zaraz zobaczymy, co jeszcze powie. Duchu Święty, przyjdź, szelariatu, uwielbiamy Cię, Panie Jezu. Otworzył mi się Psalm 87. Rahab i Babilon poczytuję za moich wyznawców. Oto Filistea i Tyr oraz Kusz tam się narodzili. O Syjonie zaś mówią, każdy tam się narodził, a on najwyższy utwierdził go. Jahwe policzy w spisie narodów, ten się tam narodził, a one śpiewają w tanecznym korowodzie. Wszystkie moje źródła są w Tobie. Podwaliny jego na górach świętych. Tak, Jeruzalem, naród wybrany, po prostu Pan Bóg pragnie gromadzić swój lud, Pan Bóg będzie uwalniał swój lud. Bóg Ojciec Jahwe i Pan Jezus. To jest do dusz wybranych, namaszczonych. Te dusze wiedzą. Ja na przykład dzisiaj, zobaczcie, ja nawet, dla mnie Pan Jezus przyszedł i dał hostię dzisiaj rano. Mieszkam na wsi, nie mam tu kościoła, ale cuda się zdarzają. I to Bóg Ojciec, Duch Święty mi ją dał. A tak samo dużo innych cudów się dzieje na świecie, bo ja mówię nie tylko u mnie, ale też na świecie, bo ponieważ tak mnie zainteresowało, dlaczego to się dzieje, więc zaczęłam sprawdzać, co się dzieje w kościołach na całym świecie, w Indiach, w Chinach, w Afryce. Myślę, że podobnie Duch Święty działa, czyli przygotowuje swój lud, gromadzi swój lud. Chciałabym powiedzieć, że Pan Jezus mówi tak, abyście się nie martwili. Dziwne, ten cały system światowy, tu, a w ogóle mnie zaskakiwało, że Jan Paweł II głosił New World Order, nowy porządek świata. A Biblia mówi coś o systemie światowym. Też bardzo ciekawe rzeczy, które Bóg mi ujawnił. Powiem wam, jeszcze się podzielę, że kupiłam, miałam wspaniałe Pismo Święte, dałam mojej koleżance w prezencie, kupiłam sobie nowe. To było to, które już tak się zużyło. Teraz kupiłam to samo nowe i powiem wam, że w pierwszym, bo to jest trzeci egzemplarz tego pisma, w pierwszym były pewne rzeczy, w tym już zostały wykasowane w ogóle, a w tym W tym nawet nie wiem, w liście do Hebrajczyków sprawdzę. Słuchajcie, wszystko jest zapisane w Piśmie Świętym. Tu, jeżeli ktoś dobrze czyta, absolutnie wie, co się dzieje, wie, w którym momencie historii jesteśmy. Niesamowita księga. Bóg żywy. Także Pan Jezus mówi, nie martwcie się. Może to jest dziwnie, ale Pan Jezus tak mówi, nie martwcie się. Bóg Ojciec wie wpierw, zanim Go poprosicie. Czy u nas jakoś często się modlimy do Boga Ojca? To jest dobre pytanie. Dlaczego ja zadaję? Zadaję celowo, ponieważ Bóg Ojciec przychodzi rzeczywiście do swoich dzieci, do swego ludu. Nie do ludzi religijnych, którzy, nie wiem, tam klepią, nie wiem, udają, rytuały powtarzają. No bo mnie też to zastanawiało, bo jeżeli do mnie by przyszła koleżanka, która ma objawienie i mówi: Agnieszka, słuchaj, Pan Jezus do mnie przyszedł, ja bym się ucieszyła, ja bym szczerze pobiegła, żeby też spotkać się, bo co się dzieje? Kiedy my się gromadzimy i mamy wiarę, Bóg przychodzi nie tylko do jednej osoby, ale On się dzieli tymi darami ze wszystkimi. On nas każe ukrywać 10 lat te obrzydliwości, które się dzieją. Słuchajcie, ja miałam wizję od Boga prawdziwą i był to sen, który Bóg mi dał. I wielu kapłanów siedziało, pozdejmowało swoje ornaty, habity, wszystko po cywilnemu przy stole. Były położone. Dalej nie mogę powiedzieć, co było w tej wizji, ale tak będzie w ostatecznym rozrachunku. Nie martwmy się. Bóg Ojciec uwalnia swoje dzieci, gromadzi, błogosławi i przychodzi i mówi, czyni dla nich cuda, powtarza. To on pokazał w psalmie i to jest prawda. Każde słowo Boże jest prawdziwe. Ale najwspanialsze jest to, że on mówi, nie martwmy się. Nieważne jest New World Order, to co oni mówią. Albo zobaczcie, o kulcie Bożym, Księga Koheleta. Czuwaj nad swymi nogami, gdy wstępujesz do domu Bożego. Przybliżyć się, by słuchać, to rzecz lepsza niż ofiara składana przez głupców, gdyż nie wiedzą o tym, że zło popełniają. To jest bardzo mądre, bo jakże można tu spać z kobietą, tu mszę celebrować i jeszcze udawać. Słuchajcie, ja nie mogę mówić tak, ale po prostu ja dostałam ducha proroctwa też. Nie dość, że Duch Święty mi ujawniał. I na początku to taki dystans miałam. Potem chciałam sprawdzić, czy to prawda. To było trudne sprawdzenie, ale udało mi się. Tak mówił prawdę. Mało tego, dał mi taki charyzmat, że zaczął przyprowadzać mnóstwo kobiet do mnie, które miały problemy. No oczywiście pokazywały mi SMS-y, na przykład jednego kapłana też miałam telefon. Pokazywały, co oni piszą, opowiadały o swoich przeżyciach. Mama dziecka, z którą ksiądz Jacek się umówił na kolędzie w angielskim pubie po 20. Ja poszłam do niego twarzą w twarz. Napisałam mu list, dałam, bo on wobec mnie też się zachował niestosownie. No on się śmieje.
Ja nie wiem, czy ten kapłan, no nie wiem, czy w ogóle powinien być kapłanem, raczej nie. Inne przypadki. Mnóstwo kobiet, słuchajcie. A biskupi ich nie wyrzucają. No cóż, wyspowiadają się, no nie. Tutaj piszę, że jeżeli ktoś otrzymał łaskę już raz, a potem jeszcze raz wchodzi w to same obrzydliwości, no to on, to nie jest tak, to on jakby on powtarza tą mękę właśnie. To dlatego Bóg jest w tej agonii. No ale co ciekawe, że no dobrze, gdyby przeprosił publicznie te osoby, no to okej. Ale on się śmieje. Dlatego módlmy się za kapłanów, przebaczajmy im, no bo to jest demon. Nie daj Panie Boże, coś się stanie, no Pan Jezus może uwolnić, ale jak widać, niektórych nie uwalnia, kto nie ma wiary. Ja myślę, że on po to, żeby, potrzebna jest wiara, po to, żeby ten cud mógł się stać, bo Bóg jest otwarty, On zawsze odpowiada na modlitwę, On jest dobrym Ojcem. To nie jest prawda, żadna choroba nie pochodzi od Boga. Choroba to jest demon i trzeba z nim go zwalczyć, wyrzucić go. Tyle mogę powiedzieć i powiedzieć, że Pan Bóg nas błogosławi. No mi tak pokazał właśnie, żeby pościć jeszcze innym postem, dlatego się zastanawiam dzisiaj, czy nie, znaczy no powinnam, bo to słyszę wyraźnie, ale nie każdy pości tak jak może, cokolwiek, bo to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest karmienie się tym Słowem Bożym. No i pozdrawiam Was serdecznie w Panu. To były mocne słowa, ale tak jak Pan Jezus mówi, nie martwmy się. Zobaczcie, on jak wyprowadzał naród izraelski, to też oni chcieli, żeby on już, no byli przerażeni Egipcjanie za nimi, a oni mają przed sobą morze, a Bóg Ojciec kazał Mojżeszowi to oddzielić, morze rozdzielić. Także Bóg mówi, nie martwcie się, bo On wyprowadzi swój lud. Będzie walka duchowa, ale Duch Święty jest z nami, tak? Moc Ducha Świętego, jeśli ktoś z nim rozmawia, przybywa, prosi, żeby on go uczył, żeby chodził. Duch Święty przychodzi w dzisiejszych czasach. Miałam tą właśnie łaskę dzisiaj, że Pan Jezus sam, nawet nie musiałam iść do kościoła, sam stanął przy moim łóżku, dał mi komunię. No to dla mnie to jest niesamowite. Nawet pomyślałam, może to jest taki znak, że on chciałby mnie zobaczyć w kościele, bo tutaj na wsi no pracuję, no modlę się dużo, ale nie chodzę tak jak mogłam codziennie, bo nie mam takich możliwości. Ale zdarzają się właśnie cuda. I Duch Święty dla mnie czyni, ale też może mam głosić bardziej tą Ewangelię. No i będę się starała rozeznać, co to znaczyło. Pozdrawiam w Panu.